Wiemy, że zmienne w czasie pole magnetyczne generuje wirowe pole elektryczne. Pytanie jest teraz, czy zmienne w czasie pole elektryczne generuje pole magnetyczne? My wiemy, że pole magnetyczne powstaje wokół przewodników z prądem i tutaj mamy prawo Ampere'a. Może przypomnę. Mamy całkę okrężną, B wektor pola magnetycznego, iloczyn skalarny D R równa się mi zero, mi zero przenikalność magnetyczna próżni i suma po prądach. No i w ramach przypomnienia mamy jakąś dowolną krzywą zamkniętą. Dowolna krzywa zamknięta. Teraz definiuję sobie kierunek obiegu. O, na przykład tutaj mam nasz wektorek D R, w taki sposób obiegam. Następnie rozpinam jakąś powierzchnię na tej drodze całkowania. Weźmy sobie jakąś taką płaską powierzchnię. O. No i teraz mogę, teraz mogę powiedzieć, że wektor D S jest skierowany w głąb ekranu, zgodnie z regułą prawej dłoni. Kciuk idzie na wektor D S i teraz obkrę-, obkręcające się palce pokazują mi kierunek obiegu tej zamkniętej krzywej. I tutaj, proszę Państwa, te prądy, które pojawiają się w tym prawie Ampere'a, wchodzą albo ze znakiem plus, albo ze znakiem minus. Jeżeli wektor D S i prąd idą w tym samym kierunku, to wtedy mamy znak dodatni, a jeżeli jest odwrotnie, to wtedy wchodzą ze znakiem ujemnym. Więc, proszę Państwa, w tym prawie Ampere'a mamy sumę natężeń prądów przechodzących przez dowolną powierzchnię rozpiętą na tej zamkniętej drodze całkowania. I ja tutaj wybrałem taką powierzchnię płaską, ale to nie musi być taka powierzchnia płaska. No właśnie, teraz narysujmy sobie z boku, jak to wygląda. Więc to może być, teraz rysuję krzywą, jakąś krzywą zamkniętą. Tutaj idzie w głąb, dlatego rysuję przerywane. I wybieram sobie na przykład o, powierzchnię płaską, prawda? Tutaj mam wektor D R, w taki sposób obiegam tą zamkniętą krzywą, a tutaj mam wektor D S, prawda? To jest jeden wybór, taka powierzchnia płaska. Ale to nie musi być taka, to może być dowolna powierzchnia. No i narysujmy sobie jakąś inną powierzchnię. Rysuję tą samą krzywą zamkniętą, po której całkuję wektor D R. I teraz, proszę Państwa, biorę tą powierzchnię po lewej i tak rozciągam w prawo. I na przykład dostaję coś takiego. Na przykład dostaję coś takiego i narysujmy sobie tutaj powierzchnię. Oraz narysujmy sobie w jakimś punkcie wektor powierzchni D S. O, na przykład tutaj wygląda tak. Mamy wektor powierzchni D S. W każdym punkcie to jest wektor prostopadły do powierzchni w danym punkcie. Więc proszę Państwa, w tym prawie Ampere'a liczą się prądy przechodzące czy przebijające daną powierzchnię i tutaj wybór powierzchni w tym prawie nie ma znaczenia. Proszę Państwa, okazuje się, że te prawo, to znaczy te prawo Ampere'a, które zapisałem u góry, ono nie jest kompletne. I łatwo to zobaczyć na następującym przykładzie. Weźmy sobie jakiś taki długi przewód z prądem. Ok. A tutaj mamy płytki kondensatora.
Mamy płytki kondensatora i dalej mamy nasz przewód. I teraz, proszę Państwa, mamy ładowanie kondensatora, dobrze? Czyli płynie jakiś prąd I i mamy ładowanie tego kondensatora. I teraz, proszę Państwa, niech te płytki będą takie kołowe, ok? Będą w kształcie koła i wtedy mamy taką symetrię obrotową, to znaczy możemy tak w palcach teraz obkręcać tym układem i on będzie wyglądać zawsze tak samo, prawda? Zakładamy, że płytki kondensatora są w kształcie kół. Dobrze, czyli mamy teraz ładowanie kondensatora, prawda? I teraz policzmy sobie pole magnetyczne na przykład w tym punkcie. Dobrze? I policzmy sobie pole magnetyczne w tym punkcie. Ten przewód tutaj jest bardzo, bardzo długi. Dobrze? No to dobrze. No to tak, no to policzmy najpierw sobie w punkcie P jeden. To sobie oznaczmy jako P jeden, a to sobie oznaczmy jako P dwa. Policzmy sobie najpierw w punkcie P jeden. Jak to policzyć? No, narysujmy sobie jakąś krzywą zamkniętą. Ja tutaj sobie narysuję tą krzywą zamkniętą, tak. Dobrze. I będziemy teraz całkować po tej krzywej zamkniętej. Wybieram sobie kierunek obiegu. Tutaj będzie mój wektor D R. Prawda? I teraz rozpinam sobie jakąś powierzchnię na tej drodze zamkniętej. Wybieram taką płaską powierzchnię dla prostoty rozważań. Dobrze? I teraz oznaczmy sobie odległość tego punktu od przewodu, oznaczamy sobie przez małe r. No to proszę Państwa, jak wyliczyć pole magnetyczne? No jeśli ten punkt P jeden jest daleko od tego kondensatora, no to mamy takie same, to mamy tak, praktycznie takie same pole magnetyczne, jak od nieskończenie długiego przewodu z prądem, a to żeśmy już liczyli w tym kursie dwukrotnie. No to przypomnę argument. Tutaj ze względu na tą symetrię obrotową, linie pola magnetycznego to będą takie okręgi, prawda? A zwrot tych linii pola magnetycznego to jest reguła prawej dłoni. Kciuk idzie na prąd I i palce pokazują nam zwrot linii pola magnetycznego. Czyli tutaj widzimy, że te wektory pola magnetycznego będą miały taki sam zwrot jak te wektory D R. No to przypomnijmy sobie argument. B iloczyn skalarny D R. Tutaj, proszę Państwa, teraz całkujemy po tej krzywej zamkniętej po lewej. Okay? A to się równa B razy teraz całka z D R, czyli to będzie obwód, to będzie dwa pi r, a to się równa teraz mu zero razy I. Dlaczego napisałem mu zero razy I? Bo jeśli popatrzymy na lewo, popatrzymy na tą powierzchnię, to tą powierzchnię przebija prąd i to jest prąd I, prawda? I tutaj otrzymujemy, że pole magnetyczne równa się mu zero razy I podzielone przez dwa pi r. I to jest, proszę Państwa, znany wynik. To jest pole magnetyczne w odległości R od nieskończenie długiego przewodu z, z prądem. Dobrze, teraz, proszę Państwa, zróbmy analogiczny rachunek dla punktu P dwa. Wybieram tutaj podobną krzywą zamkniętą, prawda? Ona, ta krzywa teraz jest w pełni pomiędzy tymi płytkami i wybieram też taką płaską powierzchnię. Wybieram też taką płaską powierzchnię. I proszę Państwa, stosujemy dokładnie ten sam argument. I piszemy tak. Całka B iloczyn skalarny D R, prawda? Narysujmy sobie wektor D R tutaj po prawej, o.
Narysowałem wektor D R. To się równa B razy dwa pi r, a to się równa mu zero i prąd, który przebija tą powierzchnię. Ale proszę zobaczyć po prawej, tej, tą powierzchnię nie przebija żaden prąd. Ta powierzchnia znajduje się pomiędzy płytkami kondensatora i tam nie ma prądu. Więc mamy razy zero i to się równa zero. A z tego wynika, że pole magnetyczne równa się zero. W tym punkcie P dwa, czy w dowolnym punkcie na tym okręgu, który mamy, prawda, w okolicach tego punktu P dwa, pole magnetyczne jest zero. No i ta sytuacja jest podejrzana. W punkcie P jeden jest oczy-, jest dość oczywiste, że mamy pole magnetyczne, ale dlaczego w punkcie P dwa nie ma pola magnetycznego? W pobliżu mamy przewody z prądem. Co więcej, te płytki kondensatora mogą być bardzo blisko siebie, no i wydaje się dość oczywiste, że tam powinno być pole magnetyczne. No a prawo Ampere'a, tak jak je używamy, pokazuje, że tam nie ma pola magnetycznego, prawda? Więc widać, że coś tutaj, e, źle wygląda. Co więcej, proszę Państwa, teraz będzie problem naprawdę widać. Policzmy jeszcze raz pole magnetyczne w punkcie P jeden, ale teraz wybierzmy sobie inną powierzchnię. Tutaj wybrałem w, w, w tym punkcie P jeden, tam wybrałem tą krzywą zamkniętą i tam wybrałem sobie taką płaską powierzchnię. Teraz weźmy sobie inną powierzchnię. Czyli rysujemy dokładnie ten sam układ. Mamy ten długi przewód z prądem oraz tutaj mamy nasze płytki kondensatora. Dobrze. No i ładujemy ten kondensator. Mamy nasz prąd I, prawda? No i patrzę teraz jeszcze raz tutaj na ten punkt P jeden. Dobrze, patrzę na ten punkt P jeden. Wybieram sobie teraz taką krzywą całkowania o kształcie okręgu, ze względu na symetrię, prawda? Tutaj mamy D R. Ale teraz, tak jak powiedziałem, zamiast wybrać, tak jak tutaj po lewej stronie, taką płaską powierzchnię, weźmy taką powierzchnię rozciągniętą na prawo. Ok? Weźmy sobie taką powierzchnię. O. Taką powierzchnię bierzemy. Mhm. I narysujmy sobie. To jest teraz nasza powierzchnia. To jest teraz nasza powierzchnia. No i proszę zobaczyć, poprawię. I teraz co się dzieje? Teraz korzystamy dokładnie z tego samego argumentu co wcześniej, czyli całkujemy po tej krzywej zamkniętej, która jest po lewej, po tym okręgu i mamy tak. Całka B iloczyn skalarny D R równa się B razy dwa pi r, prawda, bo to jest cały czas w odległości R od punkt P jeden jest w odległości R od tego przewodu, prawda? A to się równa I teraz mamy mi zero razy. I czy, czy jakiś prąd teraz przebija tą powierzchnię, którą tutaj narysowaliśmy? Nie, proszę Państwa. Tej powierzchni teraz nie przebija żaden prąd, ponieważ ta powierzchnia przechodzi pomiędzy tymi płytkami kondensatora, więc mamy równa się zero. A więc z tego dochodzimy, że B równa się zero. Czyli widzimy, że licząc pole magnetyczne w punkcie P jeden na dwa różne sposoby, dostajemy dwa różne wyniki. Raz dostajemy, że to jest mi zero razy I podzielone przez dwa pi r, a raz dostajemy, że to jest zero, więc w sposób oczywisty coś tutaj jest źle. No i właśnie James Clerk Maxwell zmodyfikował prawo Ampere'a, to był szkocki fizyk matematyczny, i on dodał bardzo ważny człon. Proszę zauważyć, że pomiędzy tymi płytkami ładowanego kondensatora mamy zmienne w czasie pole elektryczne, prawda? Jeśli kondensator przestanie być ładowany, to wtedy I równa się zero, to wtedy już te pole elektryczne będzie stałe. Ale gdy kondensator jest ładowany, gdy mamy prąd, to wtedy mamy tam zmienne pole, e, mamy zmienne w czasie pole elektryczne. No i Maxwell właśnie dodał do prawa Ampere'a pochodną po czasie ze strumienia pola elektrycznego. Myśl tutaj jest taka, że zmienne w czasie pole elektryczne daje pole magnetyczne i okazuje się, że to rozwiązuje nasze problemy, prawda? Napiszmy sobie szybko definicję strumienia pola elektrycznego. No to jest po prostu całka po jakiejś powierzchni z natężenia pola elektrycznego iloczyn skalarny D S. I Maxwell dodał do prawa Ampere'a pochodną po czasie ze strumienia pola elektrycznego. I teraz uogólnione prawo Ampere'a wygląda następująco. Całka B iloczyn skalarny D R równa się. Teraz mamy mi zero, suma po K i K, czyli tak jak wcześniej, suma po prądach. I teraz dodać mi zero, S, epsilon zero. Epsilon zero to jest przenikalność elektryczna próżni. Pochodna po czasie całka ze strumienia pola elektrycznego. I zaznaczmy sobie ten wzór. Czyli, proszę Państwa, co ten wzór tak naprawdę mówi? Po lewej mamy jakąś krzywą zamkniętą, mamy jakąś dro- drogę całkowania. Teraz po prawej ten nowy człon, tutaj mamy otwartą powierzchnię rozpiętą na tej drodze całkowania i to może być dowolna powierzchnia i tutaj mamy pochodną po czasie ze strumienia pola elektrycznego. A tutaj, proszę Państwa, mamy też sumę po prądach, czyli ten wcześniejszy człon i to są właśnie prądy przechodzące przez tę powierzchnię, która jest rozpięta na tej drodze, cał-, na tej drodze całkowania. Proszę Państwa, ten nowy człon ze względów historycznych nazywa się prądem przesunięcia. I co to prawo tak naprawdę mówi? Te prawo mówi, że źródłem pola magnetycznego mogą być po pierwsze prądy elektryczne, ale o tym już wiedzieliśmy wcześniej, oraz może też być zmienne w czasie pole elektryczne. I proszę Państwa, zobaczymy, że to działa. Ja w kolejnym filmiku pokażę, że takie prawo rzeczywiście rozwiązuje nasze trudności. Dziękuję.